Konto agencyjne pozwala zarządzać usługami wykupionymi w ClickApps z poziomu naszej strony internetowej. W tym celu należy wejść do zakładki Moje usługi, gdzie wyświetlą się wszystkie fanpage, którymi jesteśmy administratorami, usługi, jakie zostały wykupione dla konkretnego fanpage'a. Możemy zobaczyć osobę, która wykupiła daną usługę. Będzie się wyświetlało jej zdjęcie profilowe. Możemy także kontrolować moment, kiedy dany abonament wygasa i ewentualnie go przedłużyć, jeżeli bylibyśmy zainteresowani. Możemy także zobaczyć, jaka kwota została wydana na konkretny fanpage. W momencie, kiedy nie mamy wykupionego abonamentu na fanpage'u, ale mamy już zainstalowaną jakąś aplikację, ona także znajdzie się w moich usługach. Możemy wtedy zobaczyć, do kiedy aplikacja będzie działała bezpłatnie. Wszystkie nasze aplikacje działają bezpłatnie do momentu, aż w aplikacji nie wejdzie stu unikatowych użytkowników. Tutaj możemy zobaczyć, ilu użytkowników weszło już do aplikacji i jeżeli ten limit zostanie wykorzystany, możemy zobaczyć, że aplikacja jest już zablokowana. Możemy wtedy wykupić aplik- dla takiej aplikacji abonament. Dla fanpage'y, na którym mamy już zainstalowane aplikacje i mamy wykupione konkretne usługi, możemy przedłużać abonament, ale także możemy taki abonament wyłączyć w momencie, kiedy już nie jest nam potrzebny. Wystarczy kliknąć w odpowiednią ikonkę i taki abonament już jest przerwany. Widzimy datę, możemy go ewentualnie ponownie przedłużyć, dodając konkretną usługę do koszyka. Z poziomu naszej strony możemy także zarządzać naszymi aplikacjami. Możemy zobaczyć statystyki aplikacji i swobodnie poruszać się już po wnętrzu aplikacji, bez potrzeby logowania się na fanpage i wchodzenia przez zakładkę. Możemy także taką aplikację edytować, co oczywiście usprawnia korzystanie z aplikacji. Kinga Banach, dziękuję i powodzenia.